Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale Mi Yoga Class. Dziś praktyka wzmacniająca na zdrowy kręgosłup. Popracujemy nad stabilnością i czeka na Was kilka wyzwań. Wskakujcie na matę i zaczynamy. Jak zwykle zacznijmy naszą praktykę w leżeniu na plecach. I dziś przydadzą nam się dwa klocki do jogi, ale na razie sięgnijmy po jeden i wsuńmy go między uda najwęższą albo tą średnią szerokością. Stopy nie są za blisko pośladków. Aktywnie obejmujemy klocek. Unosimy biodra w górę i zwijamy ręce w pięści, odkładamy na kościach biodrowych. I pięści napierają na miednicę, a miednica się opiera, nie obniża się. I w ten sposób nieco łatwiej jest nam aktywować pośladki, które są częścią mięśni core i one też poprawiają naszą stabilność. Dlatego to jest tak ważne, że zawsze na początku praktyki budzimy pośladki do pracy, budzimy całe mięśnie core, żeby później podczas praktyki móc stabilizować kręgosłup. Oddychamy i zaczynamy delikatnie pulsować, czyli opuszczać i unosić pośladki. Nadal napieramy ramionami. Chcemy naprawdę czuć, że pośladki odpaliły się do pracy. Pulsujemy. Oddychamy. Jeżeli siedzimy w ciągu dnia, pośladki się rozluźniają, jadą na wakacje i później ciężko nam jest w aktywnościach fizycznych, zarówno takich jak joga, jak i po prostu w życiu na co dzień. Pulsujemy. I 3, 2, 1. Zostajemy z biodrami w górze, nadal aktywnie unosimy ramiona, zginamy nadgarstki i rozgrzewamy. Przygotowujemy nadgarstki do pracy. 3 duże oddechy tutaj. Zmieniamy, rozciągamy lewy nadgarstek. Odkładamy na razie tylko ramiona na matę, a plecy kręg po kręgu. Powoli w dół. I rozluźniamy.
I zmieniamy ułożenie klocka i wsuwamy klocek między kolana. I to jest opcja pierwsza. Jeżeli czujesz, że Twoje mięśnie core nie są jeszcze gotowe na duże aktywności, budujesz dopiero tą siłę, zacznij ze stopami na macie. Jeżeli już czujesz, że dasz radę zrobić coś więcej, można spróbować unieść nogi ugięte pod kątem prostym, ale kolana są nad biodrami i kość krzyżowa jest cały czas na macie. Naturalny, delikatny łuk w odcinku lędźwiowym. Obie łopatki są na macie i splatamy ręce z tyłu na głowie. I tutaj też chcesz poczuć, że głowa jest jak w koszyku, że tył szyi jest wydłużony i głowa i szyja nie biorą udziału w tym ćwiczeniu, tylko właśnie mięśnie w tułowiu, mięśnie core. Duży wdech tutaj i powoli wydech w górę. I chcesz oderwać łopatki od maty, ale nie zwijając się w precel, tylko bardziej unosząc się w górę. Powoli wdech w dół. Powoli wydech w górę. I wdech w dół. I starasz się tutaj nie przyspieszać, próbuj utrzymać moje tempo. Powoli wydech w górę. Powoli wdech w dół. Powoli wydech w górę. I gdziekolwiek jesteś ze stopami, prostujesz prawą nogę w kolanie. Uginasz, wdech w dół. Wydech w górę. Lewa noga prosta. Uginasz, wdech w dół. Wydech w górę. Prawa noga prosta. Skręt w lewo. Wracasz, uginasz, wdech w dół. Wydech w górę. Lewa noga prosta. Delikatny skręt w prawo z centrum ciała. Wracasz do centrum, uginasz nogę, wdech w dół. Ostatnie dwa razy dodamy kolejne opcje. Wydech w górę. Prawa noga prosta, skręt w lewo, a prawym ramieniem sięgasz przy lewym udzie. Wracasz ręką na głowę, wracasz do centrum, uginasz nogę, wdech w dół. I ostatni raz, wydech w górę. Lewa noga prosta, skręt w prawo i sięgasz lewym ramieniem. Wracasz ramieniem, wracasz do centrum, uginasz nogę i wdech w dół. Wyjmujesz klocek, przyciągasz nogi do tułowia, można się pobujać na boki. Duży wdech i wydech.
I teraz ćwiczenie na stabilizację w ruchu. Nogi zostają ugięte pod kątem prostym. Kolana nad biodrami, czyli uda, pilnuj, żeby uda nie szły za blisko do brzucha i żeby nie sturlać się z kości krzyżowej, tylko czujesz kość krzyżową, nogi we właściwym ułożeniu, ściągasz żebra do ziemi i unosisz ramiona. Podbrzusze aktywne. Wszystkie te mięśnie, które przed chwilą pracowały, teraz pomogą Ci w tym ćwiczeniu. I powoli opuszczasz i prostujesz prawą nogę, lewe ramię. I wracasz. Lewa noga prosta w dół i prawe ramię. Wracasz i na zmianę. Jedna strona, wdech, wydech, druga strona, wdech i wydech. Czyli stabilizujemy, wzmacniamy, jednocześnie pracujemy nad koordynacją. I zwróć uwagę, czy nie wypychasz żeber do sufitu. Stabilizujesz cały kręgosłup na macie i tylko pracują staw ramienny, stawy biodrowe, miednica stabilnie i jedna, druga strona. I jeszcze raz. Jedna strona i druga strona. I powoli krzyżujemy kostki, łapiemy się pod kolanami, rolujemy się do siadu, a z siadu od razu przechodzimy sobie do klęku podpartego, do krowy kota. Czyli trochę sobie jeszcze rozgrzejemy i rozluźnimy kręgosłup. Na wdechu opuszczasz powoli pępek, delikatnie klatkę piersiową, łopatki idą do kręgosłupa, nie zadzierasz na siłę głowy. I z wydechem odpychasz się od maty, rozluźniasz głowę. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze dwa razy we własnym tempie. I wracamy sobie do klęku podpartego. Bierzemy klocki. Jeżeli nie masz klocków, to trudno, to wykonaj to ćwiczenie bez klocków. A jeżeli masz klocki, ustawiasz je w ten sposób, kładziesz ręce na klockach. I ważna rzecz, żeby podejść bliżej kolanami do klocków, bliżej niż Ci się może wydawać, że potrzebujesz. Wtedy łatwiej jest zaangażować mięśnie w tułowiu i zachować proste, stabilne plecy. I nadgarstki są bezpośrednio pod barkami.
I na koniec, jak już to mamy, trzeba sobie też ustawić odległość między, znaczy odległość klocka od klocka. I głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I chcesz utrzymać stabilne plecy, wysyłając lewą nogę do tyłu. I na razie lewa stopa zostaje na macie. Jeżeli będziesz wykonywać to ćwiczenie dokładnie, naprawdę poczujesz, że dużo się dzieje. I powoli unosisz lewą nogę nad matę, ale nie kosztem odcinka lędźwiowego, więc delikatne uniesienie i czujesz, że pracuje lewy pośladek i tył uda. Palce lewej stopy patrzą w dół, ramiona aktywne. I jak to masz, wysyłasz prawe ramię przed siebie mniej więcej na wysokość ucha. Plecy są wydłużone, nie opadasz żebrami do maty. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychasz, dużo się tutaj dzieje. I dodatkowo zaczynamy pulsować lewą nogą. Oddychamy, pulsujemy. Stabilne plecy, stabilny cały tułów. 3, 2 i 1. Odkładasz lewą stopę, odkładasz prawe ramię i druga strona. Prawa noga delikatnie wysuwasz do tyłu. Najpierw znajdujesz ułożenie ciała, unosisz prawą nogę, od razu czujesz prawy pośladek i lewe ramię. W górę przed siebie na wysokość ucha oddychasz i zaczynasz pulsować prawą nogą. Całe ciało jest aktywne. Zauważ też, czy miednica jest cały czas ułożona w ten sam sposób, czyli nie unosisz bardziej prawego biodra. 3, 2, 1 i odkładasz. Przesuwasz klocki na bok i przechodzimy do psa z głową w dole. Zaczynasz od klęku podpartego i tylko unosisz i wypychasz biodra w górę i do tyłu i masz mniej więcej dobrą odległość między stopami a nadgarstkami. 3 duże oddechy tutaj. Odpychasz się ramionami od maty, podbrzusze mocne, wydłużasz plecy.
I przechodzimy na początek maty. Albo jeden duży krok, albo kilka kroków, ale staraj się nie odrywać rąk od maty. Jeden krok, drugi krok i z prostymi plecami w górę wdech. I wydech. Rozluźniasz. I spróbujemy teraz w pozycji krzesła. I staramy się zachować proste, stabilne plecy, cały tułów. Stopy są na szerokość bioder. Uginasz biodra, uginasz kolana. Nie opuszczasz klatki piersiowej. Wszystko jest w jednej linii. I splatasz ręce z tyłu na głowie. Unosisz głowę do splecionych palców. Całe ciało jest aktywne. I z powrotem w górę wdech. I wydech do krzesła. Wdech w górę. I wydech do krzesła. Kolana nie wychodzą przed palce stóp. Wdech w górę. Wydech do krzesła. Zauważ, że uginam się z bioder. Plecy zostają proste, wydłużone. Wdech w górę. Wydech do krzesła. I wdech w górę. I dodamy kolejny element. Obrócę się do Ciebie twarzą. Ty możesz to robić cały czas tak samo na macie. I będziemy odstawiać stopę do boku i wykonywać to samo ćwiczenie. Uginasz kolana, wypychasz biodra, plecy proste. Wracasz, dostawiasz stopę i na drugą stronę. Uginasz kolana, wracasz do centrum, do boku, wracasz do centrum. Dużo skupienia. I jeszcze raz na jedną stronę, na drugą. I wracam na początek maty. Unosisz ramiona w górę, wdech. Z wydechem schodzisz w dół, bierzesz dwa klocki po drodze. Odkładasz ramiona na klockach, prawa stopa do tyłu, lewa noga jest ugięta, możesz być tu, możesz być nawet wyżej, byleby zachować stabilne, proste plecy. I możesz się delikatnie pobujać do przodu, do tyłu. Można unieść też lewą stopę, zostać na pięcie. Oddychasz.
I zatrzymujesz się, opuszczasz prawe kolano. Jeden klocek można odłożyć na bok. I jeden klocek odkładasz po prawej stronie. Prawe ramię na klocek i wdech w górę do skrętu. Wracasz lewym ramieniem na matę, przechodzisz do deski. Powoli opuszczasz kolana i powoli przechodzisz do leżenia na brzuchu. Czoło jest na macie, ramiona są wzdłuż tułowia. Podbrzusze jest aktywne, czoło. Czy patrzysz cały czas w dół na matę, wydłużasz tył szyi. I na wdechu aktywne pośladki, unosisz nogi i tułów w górę, wdech. Patrzysz w dół na matę. I wydech w dół. I jeszcze dwa razy wdech i wydech. I ostatni raz. I wydech. Ręce odkładasz przy tułowiu. Aktywne podbrzusze, odpychasz się od maty, przechodzisz do psa z głową w dole. 3 oddechy. I przechodzimy na początek maty do naszego aktywnego krzesła w górę, wdech. Splatasz ręce z tyłu na głowie, plecy proste, cofasz głowę i z wydechem uginasz kolana, biodra, wypychasz pośladki do tyłu, plecy proste, bez robienia takiego łuku i wypychania żeber do maty. Wszystko jest aktywnie w jednej linii. Wracasz w górę, wdech. Wydech, krzesło. Wdech, wydech, wdech, wydech. Uginanie się z bioder jest jedną z najważniejszych rzeczy, którą trzeba się nauczyć. I żeby dobrze radzić sobie w jodze, jak i w życiu na co dzień, uginasz się z bioder i wracasz. Uginasz i wracasz. I teraz do boku jesteś w staniu. Prawa noga do boku, uginasz kolana, biodra. Wracasz do centrum. Lewa noga. Wracasz w centrum. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I ostatni raz lewa strona.
I wracamy na początek maty, ramiona w górę, wdech. Z wydechem schodzisz w dół. Klocki będą potrzebne. Lewa noga do tyłu, lewe kolano zostaje w górze i możesz sobie pobujać się przód, tył, unosząc prawą stopę, zostając na prawej pięcie, możesz dzięki temu poczuć delikatne albo <laughs> bardziej intensywne rozciąganie tyłu nogi. Oddychasz, wyciągasz plecy. I powoli zatrzymujesz bujanie, <laughs> odkładasz prawą stopę na matę, lewe kolano. Lewy klocek nam posłuży jako podparcie, lewe ramię na klocek i skręt, prawe ramię w górę, wdech. I z wydechem przechodzisz do deski. Całe ciało aktywne. Opuszczasz kolana powoli w dół do leżenia na brzuchu. I takie ćwiczenie jak było poprzednio. Czoło na matę, ramiona wzdłuż tułowia, podbrzusze i pośladki aktywne. I w górę wdech. I wydech. I jeszcze dwa razy wdech. Wydech. I ostatni raz wdech. I wydech. Rozluźniasz. Ręka na rękę, ręce pod czoło. I trzy duże oddechy tutaj. I powoli ręce przy tułowiu, odpychasz się od maty
I przechodzisz do siadu na zakończenie praktyki. Siad skrzyżny albo jakikolwiek inny siad. I ramiona do boku, duży wdech, ramiona w górę. I wydech, ręce na wysokość serca. I dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę jogi. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem, łapkę w górę i podziel się filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!